Siemanko drodzy widzowie, sobota, a jak sobota to oczywiście kolejne typy i kolejny kupon na ten weekend, jednak zanim jeszcze typy, to zaczniemy konkursem. Jak zwykle do wygrania pięćdziesiąt złotych w Betclicu, gdzie u tego bukmachera rejestrując się z linku podanego w przypiętym komentarzu otrzymujecie zakład bez ryzyka, pierwszy zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, wykorzystując przy rejestracji kod P O K T Y P pięćdziesiąt. Jeżeli wasz pierwszy kupon nie wejdzie, to całą stawkę pomniejszoną o podatek dostajecie z powrotem na konto główne, z którego możecie od razu wypłacić, a waszym sobotnim zadaniem jest wytypowanie minuty pierwszego gola w starciu Bayernu Monachium z Hoffenheim. Wygrywa osoba, która jako pierwsza poda poprawnie wynik lub będzie najbliżej poprawnej minuty pierwszej bramki. Pamiętajcie również o podaniu niku od tego bukmachera, a tymczasem zapraszam Was na sobotnie typy. A zaczynamy od La Liga i na tapet bierzemy spotkanie Realu z Levante. Królewscy w ostatnich tygodniach u siebie w lidze grają naprawdę fajną piłkę, gdzie wygrali cztery spotkania z rzędu, a w trzech z nich zdołali zachować czyste konto. Jedyny mecz, w którym stracili bramkę, to spotkanie z Atletikiem Bilbao wygrane trzy do jednego. Z Atletikiem mierzyli się również ostatnio w ramach Superpucharu i niestety to spotkanie przegrali, przez co z Superpucharu odpadli. Athletic awansował do finału i tam ograł nawet Barcelonę. Mimo że Real potrafił u siebie zachować czyste konto, to w starciu z Levante ta sztuka będzie niezwykle ciężka do wykonania. Levante w ostatnim czasie prezentuje naprawdę ciekawą, ofensywną piłkę, co udowodnili chociażby w meczach z Realem Valladolid. Ostatnio w Pucharze Valladolid dostało od nich cztery bramki, a wcześniej spotkali się w lidze, gdzie Levante trafiło do siatki Valladolid dwukrotnie. Dwie bramki zdobyli również w meczach z Cadiz czy też Eibarem. Natomiast od połowy grudnia od przegranego zero do jednego starcia z Barceloną wiodą passę wyjazdowych spotkań, w których strzelali przynajmniej jednego gola. Real ostatnio miewa problemy, co udowodniły chociażby starcia pucharowe z Atletikiem Bilbao oraz Alcoyano. W ostatnim ligowym spotkaniu nie potrafili zachować czystego konta z Alaves, a także o problemach może świadczyć bezbramkowy remis z Osasuną. Levante zdecydowanie nie leży Realowi jako przeciwnik. W dwóch ostatnich sezonach potrafili z królewskimi wygrywać, a ogólnie w trzech ostatnich bezpośrednich spotkaniach na Bernabeu strzelali bramkę, także mając na względzie problemy defensywne ze strony Realu, a także dobrą ofensywną grę ze strony przyjezdnych, celujemy w ich bramkę po całkiem przyjemnym kursie. A do dubelka dorzucamy mecz z Ligi Włoskiej, a mianowicie starcie Sampdorii z Juventusem. Gospodarze w ostatnim czasie wiodą u siebie bramkową serię ośmiu spotkań, gdzie w meczach z ich udziałem oba zespoły trafiały do siatki. Jeżeli chodzi ogólnie o domowe spotkania, to Sampdoria nieprzerwanie strzela gola w dziewiętnastu spotkaniach domowych. Ich ostatni domowy mecz, gdzie byli nieskuteczni w ofensywie, to spotkanie z Sassuolo, które miało miejsce pod koniec stycznia ubiegłego roku. Teraz na Stadio Luigi Ferraris przyjeżdża Juventus, który do starcia z Interem nie przegrał przez jedenaście kolejnych wyjazdowych spotkań.
Niestety podczas ostatniego spotkania w delegacji, niestety podczas ostatniego wyjazdowego spotkania Stara Dama przegrała zero do dwóch i musiała uznać wyższość Nerazzurri. Mimo że Juventus ostatnio potrafi wygrywać wysoko, to jednak tracą również bramki, co pokazali w spotkaniach z Sassuolo, Milanem czy też Udinese. Stara Dama rozczarowała również w spotkaniu wyjazdowym z Fiorentiną, gdzie przegrali wysoko, bo aż trzy do zera. Sampdoria u siebie na pewno postawi Juventusowi twarde warunki, bo ze Starą Damą potrafili wygrywać tutaj, co pokazali chociażby w meczach w dwa tysiące dziewiętnastym czy w dwa tysiące siedemnastym roku. Zważając na dobrą, ofensywną serię gospodarzy na własnym boisku, spodziewamy się, że Juventus nie zachowa tutaj czystego konta. Takiego dubelka proponuję Wam na sobotę. Po więcej typów zapraszam oczywiście do grupy i na stronę, linki znajdziecie w opisie. Zachęcam do brania udziału w konkursie, a tymczasem życzę Wam powodzenia, trzymajcie się i do zobaczenia.